Słuchasz podcastu Harmonia w Jedzeniu. W mojej audycji poruszam takie tematy jak dieta roślinna, racjonalne odchudzanie, zdrowa relacja z jedzeniem oraz szeroko pojęty zdrowszy styl życia na własnych zasadach. Jeśli aktualnie jesteś na diecie wegetariańskiej lub wegańskiej, lub jeśli dopiero zamierzasz przejść na dietę roślinną, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj temat sytości. No, jest to zagadnienie bardzo, można powiedzieć, szerokie, no bo można je omawiać na płaszczyźnie gospodarki hormonalnej, a więc pewnych mechanizmów i sygnałów biologicznych, ale też na poziomie pewnych interwencji pozażywieniowych i oczywiście interwencji żywieniowych. No i w dzisiejszym odcinku podcastu będę głównie nawiązywała do osób borykających się z nadwagą czy otyłością. Natomiast myślę, że to jest temat raczej dość uniwersalny, no bo odczuwanie sytości po posiłkach, czy też brak podjadania, to są cechy, które są pożądane w diecie praktycznie każdej osoby. No i raczej każdy chce czuć w tym obszarze pewną kontrolę czy sprawczość, no i też jak najczęściej doświadczać tego przyjemnego uczucia nasycenia po posiłkach. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię już do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Więc myślę, że na samym początku warto w ogóle przytoczyć definicję sytości, żeby wiedzieć, o czym w ogóle mowa. No więc cytuję. Sytość to jest fizjologiczne odczucie, które pojawia się po zakończeniu epizodu przyjmowania pokarmu. Jest związane z osiągnięciem pełnego nasycenia i przyjemnego uczucia pełności w żołądku. No i bardzo lubię tę definicję. Myślę, że jest ona bardzo trafna, bo z jednej strony właśnie podkreśla, że jest to stan pełnego nasycenia, czyli nie może być tak, że po posiłku, czy nie może, dobrze, żeby tak nie było, że po posiłku odczuwamy jakiś niedosyt, potrzebujemy jeszcze dojeść, czy właściwie czujemy się jakoś tak neutralnie, ani głodni, ani najedzeni. No ale z drugiej strony fajnie jakby też to było takie uczucie pełności w żołądku, takie przyjemne uczucie pełności w żołądku, czyli nie może być tak, że nie możemy wstać z przejedzenia, czy mamy takie poczucie, że za chwilę pękniemy. No to to już na pewno jest przejedzenie. Także mm, dążymy do takiej przyjemnej sytości i do takiego optymalnego poziomu nasycenia po posiłku.
Warto wiedzieć, że dla niektórych osób borykających się właśnie z chorobą otyłościową, zwłaszcza z tego wyższego stopnia w skali B M I, no pojęcie sytości jest często pojęciem abstrakcyjnym. No bo takie osoby właśnie często nie wiedzą, co to jest sytość, no bo ciągle czują jakieś takie ssanie w żołądku, no ale z drugiej strony często też nie wiedzą, co to jest głód, no bo w ich życiu zawsze było, czy zawsze jest coś, tak? Zawsze jest jakieś podjadanie, czy jakieś dziubanie, jak ja to mówię. No i w rezultacie właśnie te ośrodki głodu i sytości są też często zaburzone. To, co jest też ciekawe i warte zauważenia, to to, że długotrwałe stosowanie różnego rodzaju restrykcyjnych diet, czy też długotrwałe narażanie naszego organizmu na bardzo niskokaloryczne diety sprawia, że podwyższa się poziom neuropeptydu Y, no czyli hormonu głodu. No i to sprawia, że częściej wysyłany jest sygnał, czy niemalże cały czas wysyłany jest sygnał, że nasze ciało potrzebuje jedzenia, no czy też nasze ciało potrzebuje energii, tak? No więc stosowanie tych restrykcyjnych diet może doprowadzić nas do takiego momentu, że narobimy sobie takiego bałaganu w tej gospodarce hormonalnej, no i niestety będziemy zbierać tego żniwa. No i takie doprowadzenie się do normalnego odczuwania sytości, no może nam zająć trochę czasu. No dobrze, więc przechodząc do konkretnych strategii, które dla Ciebie przygotowałam, no to jeżeli masz problem z byciem najedzonym czy najedzoną, to warto byłoby tutaj pochylić się nad snem, nad ilością, ale też nad jakością tego snu. No więc jeżeli chodzi o takie rekomendacje, no to odpowiednia ilość snu, no mówi się, że dla osób dorosłych to jest pomiędzy siedem a dziewięć godzin. Mniej więcej to jest, jeżeli będziesz spać w tych granicach, to powinieneś, powinnaś się wyspać. Natomiast oczywiście nie bez znaczenia jest też jakość tego snu. No bo żeby zadbać o odpowiednią jakość, no to można zastosować pewne strategie, które Ci teraz podam. Czyli na przykład zadbaj o regularność, tak? Czyli regularnie chodź spać mniej więcej o tych samych porach i też regularnie wstawaj mniej więcej o tych samych porach. No, myślę, że dla niektórych osób może to być pewnego rodzaju wyzwanie. Mam takie wrażenie, że większość osób w dni, kiedy pracuje, to mniej więcej trzyma się jakiegoś swojego schematu, rytmu i tak dalej. Natomiast kiedy przychodzi weekend, no to osoby na przykład oglądają serial do późna, mm, chodzą później spać, no i też później wstają w na przykład weekend, tak, dni wolne. Natomiast zdecydowanie <laughs> byłoby tutaj korzystniej chodzić, mniej więcej tak jak mówiłam, spać i wstawać o tych samych porach, no bo ciało wtedy wpada w pewnego rodzaju rytm, no i dzięki temu przekłada się to też na naszą jakość snu. No i wspomniałam wcześniej o tych serialach, no bo faktycznie wiele ludzi ma tak, że wieczorami ogląda sobie te seriale, no i niestety wtedy się też naświetla, a to naświetlanie przed snem jest niekorzystne, no bo zmniejsza się wtedy wydzielanie melatoniny, czyli takiego hormonu, który ułatwia nam zasypianie. Także taką idealną sytuacją byłoby, żeby no minimum tę godzinę przed pójściem spać, faktycznie, żeby już nie naświetlać się i to mam na myśli i smartfony, i komórki, i tablety, no ale też światło w domu, najlepiej gdyby to wszystko było mm, trochę przyciemnione, no i żeby trochę już ta melatonina się lepiej nam wydzielała. No i jeszcze jeden takim tipem, który mam dla Ciebie, żeby właśnie poprawić tę jakość snu, no to na przykład możemy kłaść się spać w środowisku, gdzie jest trochę chłodniej. No bo jednak łatwiej jest nam zasnąć w miejscu, gdzie jest chłodniej, gdzie jest chłodno ogólnie, niż gdy jest za ciepło. Na taka optymalna temperatura do zasypiania to tak mniej więcej osiemnaście do dwudziestu stopni Celsjusza. Także zachęcam, żeby nie przegrzewać sypialni, tak? Tylko żeby raczej chodzić spać w miejscu, gdzie jest w miarę chłodno. No dobrze, ale zapytasz mnie, jak się ma właściwie ten sen do głodu i sytości? No, ogólnie mamy bardzo dużo hormonów, które odpowiadają za regulację głodu i sytości w naszym organizmie. Natomiast ja wspomnę Ci tutaj o dwóch. Jest między innymi grelina i leptyna. No i to nie są nazwy hobbitów, <laughs> tylko to są nazwy hormonów, prawdziwych związków chemicznych, które odpowiadają właśnie za kontrolę głodu i sytości. No i na przykład leptyna to jest hormon, który jest produkowany głównie w obrębie komórek tłuszczowych. No jest to hormon sytości. On informuje nasze ciało, że jesteśmy już najedzeni czy nasyceni i nie potrzebujemy więcej jedzenia. Natomiast grelina to jest hormon głodu. On wysyła sygnał do naszego ciała, że potrzebujesz coś zjeść, nie jesteś syta, czy potrzebujemy jeszcze jedzenia. No ale żeby jakoś poprzeć te moje słowa, to przytoczę Wam tutaj jedno badanie. Więc do badania wzięto grupę zdrowych osób i pozwolono im spać przez około cztery do pięciu godzin przez tydzień. No i później sprawdzano ten poziom, e, sprawdzano u nich poziom greliny i leptyny, jak to się tam zmieniało. No i efekt był taki, że poziom leptyny, o której Wam wcześniej mówiłam, czyli hormonu, który mówi, że jesteśmy najedzeni, przez ten niedobór snu znacznie się obniżył, tak? Natomiast poziom greliny był znacznie podwyższony. No i konkluzja z tego badania była taka, że niedobór snu, czyli też spanie nawet te cztery do sześciu godzin w nocy, sprawia, że osoby jedzą dwieście do trzystu kalorii więcej w ciągu dnia, tak? No właśnie. Ale to nie działa tylko na takim mechanizmie, że jak śpimy za mało, to jemy więcej, że tak powiem, ogółem, ale też jemy więcej konkretnej żywności, czyli jemy więcej wysokosmakowitych i mocno przetworzonych produktów, no takich jak na przykład pizza, chipsy czy frytki. Natomiast jemy też więcej cukrów prostych, czyli więcej jakichś słodyczy, batoników, drożdżówek, no i takiego szybkiego, szybkiego źródła energii. No i jakby tego było mało, no to w wyniku niedospania zmniejsza się też nasza podstawowa przemiana materii, zmniejsza też się nasza e, ruchliwość, <laughs> tak? Mniej się ruszamy, mniej e, aktywności fizycznej jesteśmy skłonni wykonać. No i przez to też zmniejsza się nasze wydatkowanie energii, czy też wydatkowanie kalorii, no i łatwiej przybieramy na wadze. No i tak na dobitkę, <laughs> że tak powiem, żeby potwierdzić to, co Wam przed chwilą powiedziałam, no to w jednym z badań osobom niedospanym oraz osobom z optymalną ilością snu, czyli tych śpiących tych mniej więcej osiem godzin, no zaserwowano bufet, gdzie były podawane różnorodne posiłki, te mniej i bardziej przetworzone. No i co się okazało? Osobom, które były pozbawione tej optymalnej ilości snu, no te osoby zjadały ogólnie więcej kalorii niż osoby wyspane. No i też te niewyspane osoby wybierały głównie te przetworzone i zasobne w cukry proste mm, produkty, no i generalnie te wysoko smakowite, o których wspominałam wcześniej. No i jednocześnie te osoby też nie sięgały po produkty nisko przetworzone, takie jak na przykład warzywa, orzechy czy owoce. Dlatego tak podsumowując ten wątek, pamiętaj, że osoby niedospane nie tylko zjedzą więcej kalorii ogółem, ale też ogólnie dokonają gorszych jakościowo wyborów, jeśli chodzi o produkty spożywcze. Dlatego można <laughs> śmiało powiedzieć, że związek między snem, ilością i jakością tego snu no jest kluczowy, jeśli chodzi o regulację głodu i sytości, ale też oczywiście jest niebagatelny przy redukcji masy ciała. No i powiedziawszy to wszystko, przytoczę Ci tutaj teraz taką krótką anegdotkę gabinetową, którą miałam okazję zaobserwować podczas praktyk studenckich, które już były <laughs> dobrych kilka lat temu. No więc generalnie chodziło o to, że podczas konsultacji u dietetyka hmm, widziałam właśnie, że dietetyczka E, zaleciła kobiecie jedzenie pięciu posiłków w ciągu dnia. No i generalnie nie byłoby w tym nic złego, jeżeli pasował, jeżeli ten styl pasowałby do stylu życia tej kobiety, tak? Natomiast na pewno nie było to dopasowane, no bo żeby przygotować te pięć posiłków, no to kobieta musiała wstawać godzinę wcześniej, żeby w katorgach na pół zaspana przygotowywać to śniadanie. No i jak ja coś takiego słyszę, no to naprawdę mi <laughs> ręce już opadają. Mam nadzieję, że w świecie dietetyki już takie rzeczy się nie dzieją. No bo oczywiste jest dla mnie to, że dieta ma być dostosowana do osoby, a nie osoba do diety. No mechanizm działa tutaj zupełnie w drugą stronę. No bo już wiesz z poprzedniej części, że jeżeli skracamy ten czas trwania snu, no to jednak negatywnie wpływamy na ten poziom leptyny, a co za tym idzie, zmniejszamy poposiłkowe uczucie sytości. No, u niektórych schemat też może wyglądać w ten sposób, że dana osoba nie je w ogóle przez pierwszą część dnia, czyli nie je śniadania, nie je obiadu, no i potem w rezultacie wraca wieczorem do domu, głodna, wygłodniała, e, prawdopodobnie też mocno zmęczona. No i co się dzieje? Taka osoba rzuca się na to jedzenie, je tak naprawdę cokolwiek, cokolwiek wpadnie w jej ręce, no jeszcze najlepiej szybkim tempem. No i taka osoba sobie myśli, że w ten sposób zaoszczędzi kalorie, zje mniej yy, i tak dalej. Natomiast najczęściej rekompensuje się to, co się nie zjadło w pierwszej części dnia i jeszcze się, że tak powiem, je z nawiązką. Więc schemat tutaj może być taki, że ktoś tutaj długo, długo nie je, potem wieczorem się objada, potem rano się budzi i ma poczucie, że poprzedniego dnia dał ciała, czy poniósł porażkę. No i potem znowu długo nie je, bo myśli, że w jakiś sposób zrekompensuje sobie te błędy, czy odpracuje te błędy, no ale nic takiego niestety się nie dzieje. No i z czego to może wynikać? Najczęściej to wynika z intensywnego stylu życia, no ale niektóre osoby też stosują taką metodę jako metodę odchudzania. No więc co robić? Co zrobić, żeby było dobrze? No najlepiej ustalić sobie tą regularność, jeśli chodzi o odżywianie. Ustalić sobie po prostu stałe pory jedzenia posiłków. Że zawsze jemy o określonych porach, wyznaczamy sobie w zgodzie, w zgodzie z naszym stylem życia i tego się trzymamy. Oczywiście, jeżeli to jest w naszym przypadku możliwe. I dlaczego? No bo nasz organizm jednak lubi pewnego rodzaju powtarzalność. No i fajnie to też zaobserwować na podstawie obserwacji zwierząt. Jeżeli ktoś z Was ma domowego pupila, <laughs> kota czy psa, no to dobrze wiecie, że można je jakby nauczyć jadać o określonych porach. Czyli na przykład, jeżeli Twój kot czy pies przez dwadzieścia dni będzie karmiony, załóżmy o tej ósmej rano, no to na przykład jeśli z jakiegoś powodu zaśpimy dwudziestego pierwszego dnia, no to możemy być prawie pewni, że nasz domowy pupil przyjdzie do nas i obudzi nas, no myślę, najdalej kwadrans po czasie, żeby upomnieć się o swój posiłek. Więc taka lekcja, czy taki take home message dla Ciebie, no to to, że spontaniczne i nieregularne jedzenie posiłków no sprawia, że taki byle powód może rozbudzić Tobie taką mocną potrzebę jedzenia. Natomiast z drugiej strony, jeżeli jadasz o stałych porach regularnie, no to głodny będziesz robić się jedynie w tych porach, kiedy sobie zaplanowałeś to jedzenie. Więc mówiąc wprost, jeżeli będziesz jadać regularnie, no to lepiej zapanujesz nad swoim głodem i sytością. To, co jest też ciekawe i warte zauważenia, to to, że ten regularny wzorzec odżywiania, czy generalnie regularne spożywanie posiłków, ma też ogólnie bardzo dużo innych korzyści, tak jak na przykład wpływ na gospodarkę lipidową czy insulinowo-glukozową. Na przykład będzie nam to normalizowało poziom glikemii, czy mówiąc tak po ludzku, poziom cukru we krwi, więc będzie nam też korzystnie wpływało na zdrowie metaboliczne, co ma też bardzo duże znaczenie dla osób z nadwagą czy otyłością, no bo te osoby często właśnie borykają się z jakimiś problemami z zaburzonym lipidogramem, czy na przykład zbyt wysokim poziomem glukozy we krwi. No dobrze, ale co zrobić w sytuacji, kiedy no nie masz takiej możliwości, żeby ustalić sobie w swoim grafiku, w swoim planu dnia, że zawsze na przykład od ósmej jesz śniadanie i tak dalej, żeby sobie to jakoś ustawić w miarę możliwości o podobnych porach każdego dnia. No to w tej sytuacji to, do czego ja zachęcam, to żeby zachować równe odstępy między tymi posiłkami. No, nie musi to być też co do minuty, ale mniej więcej, żeby jeść co te trzy czy cztery godziny i żeby zachować te czyste przerwy między poszczególnymi posiłkami. No i oczywiście możemy się tutaj teraz zastanawiać i dywagować, czy lepiej jest zjeść trzy posiłki w ciągu dnia, cztery, czy może pięć, czy lepiej umieścić większą ilość kalorii w ciągu dnia, w pierwszej połowie dnia, czy może w drugiej. Natomiast moim zdaniem to są rzeczy drugorzędne, trzecio, no albo jeszcze mniejszej wagi. No bo w perspektywie tego, żeby te nawyki żywieniowe utrzymać, no to to naprawdę nie są jakieś ważne yy, czy najważniejsze rzeczy. Bo zdanie, które często powtarzam i powiem również w tym momencie, to to, że no najlepsza dieta to jest taka, która jest dopasowana do Ciebie i którą jesteś w stanie utrzymać w dłuższej perspektywie czasu.
No i tym pozytywnym akcentem dobrnęliśmy już do końca. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Było mi bardzo miło. Dziękuję, że spędziliście ze mną ten czas. No jeśli ten odcinek był dla Was w jakiś sposób przydatny i wartościowy, to bardzo zachęcam do zostawienia oceny, do ocenienia tego podcastu, żeby mogła docierać do jeszcze większej ilości osób i jeszcze lepiej pomagać Wam rozwiązywać Wasze problemy. W tym miejscu przypominam też, że jest możliwość skorzystania z darmowej piętnastominutowej konsultacji dietetycznej ze mną. Także jeśli masz ochotę skorzystać z takiej konsultacji, to wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową w w w kropka harmonia w jedzeniu kropka p l i tam jest zakładka darmowa konsultacja i można się tam spokojnie umówić. Oczywiście wszystkie linki i najważniejsze informacje znajdziesz w opisie odcinka tego podcastu. Natomiast dzisiaj już bardzo serdecznie Wam dziękuję. No i do usłyszenia już niedługo. Cześć!